Cześć moi drodzy, siemaneczko, Konrad z GrayMan Academy tutaj. Dzisiaj mały film techniczny, więc no cóż, nie zobaczycie dzisiaj mojej facjaty, ale porozmawiamy sobie o czymś, co jest dla wielu osób bardzo interesujące, czyli na temat modyfikacji swojego chwytu w pistolecie i nie tylko, bo to, co dzisiaj zrobimy, możecie sobie wykonać na większej ilości elementów w różnych swoich, nie tylko pistoletach, ale i w karabinkach i może nawet w strzelbach albo innych elementach, w innych broniach. Dzisiaj na tapecie mamy CZT, P10, a czy to jest portet, czy nie, to jest to nieistotne. W każdym razie jest to pistolet, który relatywnie niedawno nabyłem i temat jest taki, że on ma dosyć wąski chwyt. Pistolecik jest taki po prostu bardzo malutki i nie daje mi takiego, jakbym to chciał ująć, pełnego chwytu na objętość, czyli na boki. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że chwyt jest, pomimo tego, że może tego nie widzicie tutaj na filmie, to on ma dwa rodzaje faktury. Faktura z przodu i z tyłu jest bardzo, bardzo agresywna, a faktura z boku jest właściwie w ogóle nieagresywna i jak widzicie, no nie jest nawet na pełnej powierzchni, nawet tej części tutaj powiedzmy 3/4 chwytu, a już nie mówię tutaj o tym elemencie zaraz pod zamkiem. No, z tym nic nie zrobimy dzisiaj, ale z tym myślę, że tak. I generalnie jeżeli chodzi o samą konstrukcję i logikę takiej konstrukcji, czyli tutaj jedna faktura chwytu jednego rodzaju, tutaj druga i tutaj ta sama co z przodu, to jak najbardziej to rozumiem, bo generalnie myślę, że producent miał to na myśli, że jeżeli pistolet nosimy ze sobą i używamy go do skrytego noszenia, pistolet dotyka bezpośrednio naszego ciała tą boczną częścią chwytu, bądź tutaj stroną lewą albo prawą, no to producent zapewne miał na myśli to, aby nie rezało to naszej skóry, czyli nie czochrało nas w brzuszek albo w boczek, a jednocześnie aby mieć dobry chwyt, czyli tutaj, jeżeli ja jestem praworęczny, to żeby nasza prawa ręka i z tyłu, i z przodu pod palcami miały pewny chwyt. Dla mnie no, jest to coś takiego, co ja do końca nie jestem przyzwyczajony do takich różnych faktur jednocześnie, które są zaimplementowane na pistolecie, więc wolę, aby tekstura chwytu była dookoła chwytu taka sama, łatwiej mi się z tym jakoś zgrywa, no i chciałbym dzisiaj powiększyć trochę tą teksturę na boki. Użyjemy sobie dzisiaj takiej taśmy, taśma hokejowa marki Howie, tak to się chyba czyta. Taśmę ja zakupiłem w Decathlonie. Taka rolka kosztuje 30 zł, więc to jest koszt no, bardzo, bardzo niewielki i ona już sama w sobie ma Taką bardzo fajną, chropowatą, może nie tyle chropowatą, ale jak taka, bym powiedział, bardzo gruba bawełna. Zdecydowanie jest to bardziej takie chwytliwe, aniżeli nawet tutaj plastik, ten, który jest w jakiś sposób wymoldowany, perforowany, jak zwał, tak zwał ten bok tej faktury, to to jest takie, znacznie daje większy opór pod jednym palcem niż to, co to jest tutaj. Więc mam nadzieję, że to zrobi robotę na tyle, ile bym chciał i po prostu obrapujemy, obtejpujemy sobie dookoła ten chwyt na tyle, ile będzie potrzeba, bo dla każdego strzelca może być po prostu ta ilość tej taśmy inna. No i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Dlaczego nagrywam w ogóle taki film? Ponieważ wiele osób ma problemy z chwytem, jeżeli mowa o pistoletach polimerowych. Tutaj nic poza stipplingiem się zwykle zrobić nie da, no ale stippling jest już rozwiązaniem, które jest permanentne i nie ma możliwości powrotu do takiego stanu z przed stipplingu, a tą taśmę po prostu można sobie w razie czego zerwać. I na przykład będziemy chcieli się pozbyć jednostki, a chcielibyśmy mieć na przykład ją w takim stanie, jakim zakupiliśmy, no to możemy powrócić bez problemu do takiego stanu zaraz po zakupie. Ja sobie tutaj to wyczyściłem preparatem odtłuszczającym, aby tutaj nic nie było. Zaraz to jeszcze postaram się przetrzeć, bo już go teraz wymacałem oczywiście. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wybaczcie, ale już samego procesu tejpowania nie będę tutaj Wam pokazywał. Pokażę Wam efekt finalny, no bo to i tak nic nie zmieni, ponieważ każdy musi sobie nawinąć tej taśmy w odpowiednim ilości, tak jak sobie życzy, i metodą prób i błędów nawijać sobie na przykład w tym miejscu, gdzie mu brakuje tego podparcia pod jakąś część dłoni. Wobec tego no to jest po prostu bardzo kwestia indywidualna. A, zapomniałem, oczywiście wszystkie prace są wykonywane na pistolecie, który jest sprawdzony, źródło zasilania jest odpięte, broń jest bezpieczna i tutaj nie ma żadnej mowy, aby coś tutaj innego się działo. To jest u nas zawsze standard, pamiętajcie, zawsze to staramy się pokazać. Więc, moi drodzy, zabieramy się za tejpowanie i zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Jestem po procesie nawinięcia taśmy na chwyt. Trochę mi to zajęło, ponieważ kombinowałem również z wymianą nakładek tylnych. Kombinowałem z nawinięciem taśmy na ten najmniejszy chwyt, z którym pistolet przychodzi, czyli S-kę, i z nawinięciem tego na M-kę. Finalnie zdecydowałem się nawinąć taśmę na rozmiar S nakładki i zobaczcie, tutaj jest taka bulba trochę z boku się zrobiła, czyli on, ten chwyt zwiększył trochę objętość na boki, co mi naprawdę, zobaczcie może, o, widzicie, kapkę zwiększył się tutaj na boki i kapkę sobie nawinąłem taki tutaj troszeczkę ten garbik, żeby zwiększyć odległość tutaj tą przestrzeń na drugą rękę, ponieważ przy SC no ona była dla mnie zdecydowanie za mała bez taśmy, teraz jest idealnie. Więc modzik bardzo szybki, bardzo prosty. Oczywiście nie liczcie na to, że ta taśma przetrwa wieki, ale zobaczcie, przychodzi jej tak dużo, że nawet jeżeli ona się odklei albo cokolwiek innego, no to spokojnie możecie sobie to nawinąć. Możecie też nawijać sobie gwoli testu, bo jej jest dużo, albo obwinąć kilka pistoletów. Żeby stało się zadość, cały czas pracujemy na pistolecie, który jest oczywiście bezpieczny. Zobaczcie, żeby nie było, bo zniknąłem na chwilę, więc pistolet cały czas jest bezpieczny. Więc wracając do tematu, to fajna taśma, ma taką bardzo fajną, przyjemną fakturę, bo ona nie jest ani jakaś taka bardzo ostra, ale daje taką bardzo pewny chwyt, że pistolet w ogóle się nie rusza. No i teraz zobaczcie, że dalej mam tutaj tą taką fakturę z przodu i z tyłu, tam gdzie moje palce się opierają. Nie nawijałem tego pod sam koniec, żeby właśnie mi tutaj nie przeszkadzało to w kabłąku i nie nawijałem tutaj też do samego końca, bo akurat ja lubię mieć bardzo takie mocne podejście pod beaver tail, a z tym jest w różnych pistoletach różnie, więc tutaj mam bardzo przyjemne podejście, zostawiłem sobie to, a teraz mam po prostu całą fakturę chwytu w takiej samej strukturze, no i to mi bardzo pasuje. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za poświęconą uwagę. Jeżeli macie jakieś inne pytania, no to zawsze pamiętajcie, sekcja komentarzy jest dla Was, ona jest nieregulowana, możecie sobie pisać tam co chcecie. No i zawsze pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, nie sprzęt, a technika. Jeżeli macie ochotę zwiększyć swoje umiejętności, to zapraszam Was oczywiście do nas, do GrayMan Academy, lub też wybierajcie inne szkoły z głową. Tutaj z Wami się dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za poświęconą uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!